Przybliżmy się z ufnością do tronu łaski, abyśmy otrzymali miłosierdzie i znaleźli łaskę w stosownej chwili. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z nami wszystkimi. Mszę świętą dzisiejszą sprawujemy w intencjach. Za Darka, Andrzeja, Konrada, Marka, Krzysztofa i Jana oraz za Piotra w dniu jego trzydziestych trzecich urodzin z dziękczynieniem za wszystkie łaski Boże. Za zdrowie Joanny Mirkowskiej, Joanny Szczepankiewicz-Battek, Rafała Purwina, Elżbiety Pawłowskiej, Szymona Gałkowskiego, Lalki Podobińskiej oraz Urszuli Bembenek w przeddzień jej operacji. A także za duszę Adriana Fibiga, Eweliny Grochowskiej, Wojciecha Skrodzkiego i Zofii Jeleń. Zanim jednak przystąpimy do mszy świętej, uznajmy przed Bogiem, iż jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech Duch Święty przemieni nas wewnętrznie swoimi darami, stworzy w nas serce nowe, abyśmy mogli podobać się Tobie i wypełniać Twoją wolę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wysłuchajmy teraz czytań z Pisma. Czytanie z Dziejów Apostolskich. W Jerozolimie trybun rzymski, chcąc się dowiedzieć dokładnie, o co Żydzi oskarżali Pawła, zdjął z niego więzy, rozkazał zebrać się arcykapłanom i całemu Sanhedrynowi i wyprowadziwszy Pawła, stawił go przed nimi. Wiedząc zaś, że jedna część składa się z saduceuszów, a druga z faryzeuszów, wołał Paweł przed Sanhedrynem. Jestem faryzeuszem, bracia, i synem faryzeuszów, a stoję przed sądem za to, że spodziewam się zmartwychwstania umarłych. Gdy to powiedział, powstał spór między faryzeuszami i Saduceuszami i doszło do rozdwojenia wśród zebranych. Saduceusze bowiem mówią, że nie ma zmartwychwstania ani anioła, ani ducha, a faryzeusze uznają jedno i drugie. Zrobiła się wielka wrzawa, zerwali się niektórych, niektórzy z uczonych w piśmie wśród, spośród faryzeuszów, wykrzykiwali wojowniczo: nie znajdujemy nic złego w tym człowieku, a jeśli naprawdę mówi do niego duch albo anioł? Kiedy doszło do wielkiego wzburzenia, trybun, obawiając się, żeby nie rozszarpali Pawła, rozkazał, rozkazał żołnierzom zejść, zabrać go spośród nich i zaprowadzić do twierdzy. Następnej nocy ukazał mu się Pan i powiedział: odwagi! Trzeba bowiem, żebyś i w Rzymie świadczył o mnie tak, jak dawałeś o mnie świadectwo w Jerozolimie. Oto słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się u Ciebie. Mówię do Pana, Tyś mój jest Panem moim. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem, to On mój los zabezpiecza. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Błogosławię Pana, bo dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy, On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w krainie zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię Twojej radości i wieczną rozkosz po Twojej prawicy. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Alleluja, alleluja, alleluja. Aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Chryste. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami. Ojcze Święty, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili, zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata.
Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Ach, czasami bardzo ciężko jest zaufać Panu Bogu. Czasami bardzo ciężko jest uwierzyć, że to, co się dzieje, ma swój cel i sens. Czasami, czasami wydaje nam się, że to, co nas spotyka, to jest splot jakichś strasznych wydarzeń, jakichś strasznych pomyłek, że to wszystko nie ma sensu. Tak nie jest. Wszystko, co nas spotyka i wszystko, co się dzieje wokół nas, ma swój sens. Czasami go tylko nie widzimy. Czasami naprawdę budzi się w nas złość i czasami mamy ochotę złorzeczyć Panu Bogu, ale wtedy przypomnijmy sobie o Jezusie i przypomnijmy sobie o świętym Pawle. Oni dwaj, bardzo pokorni i bardzo cisi w sercu, potrafili uwierzyć i zrozumieć, że Bóg ma swój plan, że Bóg potrafi wszystkich kierować i wszystkim. Jezus, modląc się za swoich uczniów i za wszystkich ludzi na ziemi, mówił o jedności, o tym, że chciałby, aby wszyscy ludzie stanowili jedno. Co przez to rozumiał? Myślę, że przede wszystkim miłość. Chciał, aby wszyscy byli braćmi, abyśmy wszyscy potrafili zasiąść ze sobą do jednego stołu. Wiecie co? To mi przypomina bardzo wspólnotę anonimowych alkoholików. Może to zabrzmi paradoksalnie, ale tam naprawdę można spotkać wiarę. Bo kiedy ktoś trafia do tej wspólnoty, bez względu na to, gdzie się znajdzie na całym świecie, jeżeli pójdzie na meeting, czuje się jak u siebie. I myślę, że kościoły chrześcijańskie powinny stanowić to tak samo. Myślę, że to, czego bardzo wielu nam brakuje, to właśnie poczucia takiej wspólnotowości. Takiego poczucia, że gdziekolwiek trafimy na ziemi, będziemy u siebie. Mnie się to czasami zdarza. Ja czasami mam takie poczucie, kiedy wchodzę do innego kościoła, że jestem u siebie. Ale to jest rzadkie. Mam nadzieję, że ludzie, którzy przychodzą do nas, mają to poczucie dużo częściej, ponieważ to jest istota chrześcijaństwa. Czuć, że jestem u siebie, że jestem wśród swoich, wśród braci. Wybaczcie, zade mną, za mną daleki, daleka podróż, długa noc. E, Ważne jest to, i to chcę wam dzisiaj przekazać, że Bóg nie posłał Jezusa, apostołów, nas na świat tylko po to, byśmy stracili życie. Bóg posłał wszystkich na świat po to, byśmy głosili Ewangelię. Ewangelia, czyli nauka o miłości, nauka o Bogu. I tą Ewangelię głoszę ja, i tą Ewangelię głosili wszyscy przede mną, aż do Jezusa. Głośmy Ewangelię miłości. Głośmy, że wszyscy jesteśmy braćmi, bo jeżeli będziemy głosić tą Ewangelię, jeżeli będziemy w nią wierzyć i nią żyć, nikt z nas nie umrze. Nawet jeżeli obumrą nasze ciała, to nasz duch będzie żył wiecznie. Nie martwcie się, Bóg z wami. Amen. Do Pana Boga naszego zanieśmy teraz nasze prośby. Módlmy się za Darka, za Andrzeja, za Konrada, za Marka, za Krzysztofa i za Jana, aby dobry Bóg prowadził ich przez życie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za Piotra w jego trzydzieste trzecie urodziny, aby Bóg dalej błogosławił i aby dalej prowadził go przez życie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za zdrowie Joanny Mirkowskiej, Joanny Szczepankiewicz-Battek, Rafała Purwina, Elżbiety Pawłowskiej, Szymona Gałkowskiego, Lalki Podobińskiej, a także za zdrowie Urszuli Bembenek w przeddzień jej operacji. Niechaj dobry Bóg czuwa nad nimi i niechaj przywróci im zdrowie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za duszę Adriana Fibiga, Eweliny Grochowskiej, Wojciecha Skrodzkiego i Zofii Jeleń. Niechaj dobry Pan przy, przywiedzie ich do Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się w końcu w tych wszystkich intencjach, które mamy w sercach. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu Chryste, Ty swoim apostołom dałeś przyrzeczenie, że cokolwiek będą prosić Twoje imię, będzie im dane. Prosimy Cię, przyjmij nasze prośby, racz w swej łaskawości spełnić, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przez to misterium wody i wina daj nam, Panie Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokoju sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, Panie Boże, by się Tobie podobała. Obmyj mnie, Panie, z mojej winy. Oczyść mnie z grzechu mojego. Módlmy się, aby Bóg Ojciec Wszechmogący przyjął ofiarę Kościoła na swoją chwałę i za zbawienie całego świata. Miłosierny Boże, uświęć te dary złożone jako znak ofiary duchowej i spraw, abyśmy sami stali się wieczystym darem dla Ciebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. W górę serca wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę. Godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On po swoim zmartwychwstaniu jawnie się ukazał wszystkim swoim uczniom i na ich oczach wzniósł się do nieba, aby dać udział w swoim bóstwie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chór aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokość. Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi przez wszelkie stworzenie. Poprzez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego uroczyście stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego.
Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam kazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich. Dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Wielka jest tajemnica naszej wiary. Ile razy ten chleb spożywamy i pijemy z tego kielicha, głosimy śmierć Twoją, Panie, oczekując Twego przyjścia w chwale. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie, w niebo wstąpienie oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów, modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy pojednali ciało, posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym, stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętymi apostołami męczennikami i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swego królestwa naszych zmarłych braci i siostr oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, obdarz nasze czasy pokojem, wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech będzie z nami wszystkimi. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, którą łączymy i będziemy przyjmować, niech nam pomogą osiągnąć życie wieczne. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, Ty z woli Ojca ze współdziałaniem Ducha Świętego przez swoją śmierć dałeś życie światu. Wybaw mi przez Najświętsze ciało i krew Twoją od wszelkich nieprawości moich, od wszelkiego zła. Spraw tak, żebym zawsze zachował Twoje przykazania i dozwól mi nigdy odłączyć się od Ciebie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało Chrystusa niechaj nas strzeże na życie wieczne. Krew Chrystusa niechaj nas strzeże na życie wieczne. Czystym sercem przyjąć to, co złożyliśmy ustami. Nasze czystości niech się stanie dla nas lekarstwem na życie wieczne.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, niech nas oświeca Twoje słowo, niech udział w ofierze, którą złożyliśmy, odnowi nasze siły, abyśmy mogli otrzymać dary Ducha Świętego. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.